Witam ponownie. Zaczynamy z tego miejsca, ponieważ mam pewne postanowienie co do ksiąg, które znajdę w grze. Podczas normalnej gry, jak teraz, włączę księgę. O, iskry się nauczymy. Włączę księgę i będę powoli przewijać, abyście mogli sobie sami przeczytać. Jednak zrobię inną listę i nagram inne filmiki, gdzie ja czytam normalnie księgę, którą znajdę w grze. Okej. A więc miłego czytania tej książki. Tak jest, koniec księgi. I ruszajmy dalej. Nie pamiętam czy... Okej. Stamtąd przyszliśmy. I tu mamy schodzić. Założę się, że ktoś tam jest. Uwaga. Nie, zawsze mam takie poczucie... A raczej przeczucie. <laughs> Przeczucie, że coś jest pod schodami ukryte. Wybaczcie, trochę mi się odbija po obiadku. No, tu nic nie ma. Chyba.
Is someone coming?
O!
Is that you, Haknir? Bjorn? Soling? I know I ran ahead with the claw, but I need help. Not again! Help!
O!
Ah! Kill it! Kill it! Ah! Don't let it get me! Help!
Czy ja mam zatrute? Nie, nie mam.
Don't let it get me! Help!
O!
Don't let it get me! Help! Keep it away from me!
Get it away from me! Get it away!
Mamy awans, od razu weźmiemy kondycję. I weźmiemy sobie... Czy jest blokowanie? Jest blokowanie. O, to się przyda.
Don't let it get me! Help! Get it away from me! Get it away!
Okej, mamy go. Śnieżny jad.
Don't leave me for RK's sake. You, over here. You did it. You killed it. Now cut me down before anything else shows up.
Gdzie jest złoty szpon, draniu?
Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door in the Hall of Stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there.
Najpierw oddaj mi szpon.
Does it look like I can move? You have to cut me down first.
Faktycznie.
Get me down! Get me down!
I tak ci nie ufam, ale...
It's coming loose. I can feel it. You fool. What was that?
Kurde, frajer. Chodź tu. No. Mamy tu też szpon dziernikiego. Żelazny miecz. Odkryj tajemnicę czarny głazu. Mały klejnot dusz. Moment. Bo oczywiście księgę zdobyłem nową. A, tylko tyle. Mimo że krótkie, to i tak zrobię oddzielny filmik od tego. To mi się wydaje, że przyda się niektórym. A sprawdzę i nagrywam. Stoper oczywiście mam włączony. Zapiszę sobie. Jak już widać na mapie, że coś nie tak się dzieje. No.
Ahaha. Tak jest. Rozwalamy ścierwo. Pradawny norski miecz. Oj, chyba wolniejszy jest niż stalowy. No tak mi się wydaje. Ich trzeba obszukiwać, bo przynajmniej na początku wiem, że w później... O, tutaj pułapka. Wiem, że w późniejszych częściach... A, można było ich oczywiście w pułapkę wciągnąć. A, ten pan wstanie. Oj, ci będą twardzi. O, o. Póki czaruje, nie może się bronić przed nami. Jest ich tu więcej. Najpierw zabijemy tego słabszego. Aj, wiedziałem! Kurde, przestraszyłem się troszkę. Nie mam już... Muszę zobaczyć oddech. Jeden. I drugi. O, jeszcze żyje! O. No, nieźle obrywamy. O, sztabka. I powiem wam... Nie. Użyjemy magii. Okej. Wiecie co? Muszę sobie ustawić przedmioty jako ulubione. Broń. Stalowy miecz. Tak, wiem, wiem. I... Trzewiki futrzane? No, sprzedamy to. Chociaż... Nie, tam lekkie. Tarcza do ulubionych.
Zaraz. Uzbroiłem się? Nie. A, zaraz, przecież właśnie tak. Q wciskając, jak widzicie, możemy włączyć sobie ulubione. O tu. Stalowy miecz, żelazną tarczę. Tylko że... A, po prostu nie pokazuje do której ręki. Zawsze w lewej się trzyma tarczę, tak? No, tutaj skrzynię mamy, widzę. Okej, o. Zamknięta kluczem. Aj, jaj, jaj. Okej. Okej. No, w sumie nie takie trudne. O! Co to jest? To jest taki kolec, bo... Jakby... Nie, w sumie silniejszy, ale nie wiem czy... No dobra, możemy na razie tego poużywać. Ło. Wyłączamy. I sprawdzimy, jak to działa. Ten kolec. Uwaga, trzeba na pułapki. O. Tyle? A właśnie. Pomyśleli, pomyśleli ci. Żeby nie wchodzić. Uwaga. On po prostu ich dziabie w łeb. Zdrowie damy. I ciężki pancerz. Tych panów teraz przeszukamy po złoto. O, złoty naszyjnik. A właśnie. No, spoko. Żelazne strzały. A, i tędy. Trochę zmęczeni jesteśmy. Czy coś tu jeszcze jest? Nie, chyba nie.
A, to jest ten moment. Kurde, nie lubię tego momentu strasznie. Zaraz zobaczycie zresztą dlaczego. Nie, nie, zaraz, coś mi się pomyliło, to nie... To chyba nie ta jaskinia, co mi się wydaje. Znaczy zaraz sprawdzimy, czy może nie przeszedł dalej. Nie, zdaje się, że to nie ta jaskinia. Bo kiedyś wlazłem do takiej jaskini, gdzie był taki sam właśnie moment. Taki śnieżny w pewnym momencie. I tam była kupa troli. O, przepraszam. No, Anchises ma siłę. O! O, jej, jej, jej. Dużo wytrychów to my... Zaraz. Dwuręczna broń jednak my jej nie będziemy używać. O, już przejście. Dobrze, dobrze. Uwaga. No nie ciężko. A! Ajajajaj. Nieźle oberwaliśmy, a tu wrogowie wstają. Trzeba jak najszybciej wyeliminować przeciwników, dopóki wstają. Jednak wykorzystamy to, że jesteśmy inteligentniejsi niż one. Tak jest. I tu gdzieś powinien być jeszcze łucznik. Nie, nie włócznik, tylko łucznik, dobrze mówię. I zmienimy na łuk na razie. A nie, jednak zwiał. Jest fu, przecież po to sobie zrobiłem to. Tak, świetnie. O, uwaga.
Trzeba przyznać, że walka to jest o niebo lepsza niż w Oblivionie. Jednak Oblivion jednak miał taki klimat, on miał takie coś, co jak ja w to grałem, to po prostu czułem, że mięknę w kolanach. Po prostu, tak. Jak kobiety widzą mnie, tak ja się czułem, gdy grałem w Obliviona. Wymiękałem. O, i tutaj jest moment, który się będzie często w grze pojawiać. To jest bardzo proste. Bierzemy sobie różne. Szukamy złoty szpon i tutaj na tych szponach jest pokazane, jaka kolejność ma być. Niedźwiedź, ćma, czy co to jest? Trochę ćma. Niedźwiedź, ćma i sowa. No, okej. A, miecz mam ustawiony. Jednak wydaje mi się, że miecz jest trochę szybszy, powiem wam. A nam będzie szybkość potrzebna. I duże obrażenia. Dobra, na razie przestaję. Bo tu będzie silny przeciwnik. Od razu wam mówię. Spoiler. Jaki tam spoiler? Batman, tak. O, o. Wow. Uwaga, uwaga. Wow, zatrząsł mi nogą. Ah. Tak jest. On powinien mieć specjalny miecz. Tak jest. Miecz chłodu. Smoczy kamień? To nie wiem, co to jest. Szczerze mówiąc. O, przepraszam was na chwilę.